Dzisiaj e, tutaj z Polską, także, także to jakaś tam propagacja się w każdym bądź razie otwiera, proszę.
No właśnie, no właśnie, a ja nie, dopiero pierwsza rozmowa właśnie jakieś y, dosłownie pół godzinki temu radyjko tutaj włączyłem i, i, i tak y, jeszcze tam byłem w kuchni i tak słyszę, dosyć głośno miałem ustawione, że właśnie ktoś tutaj się odezwał, ale Anglia mi się wydawało, ale bardzo cicho, nie zrozumiałem. Później żona mi mówi, że tutaj właśnie słyszy zachodnią Polskę, ktoś się odzywał, mówię, o to jak zachodnia Polska, no to jest szansa, że tego, że coś tu się może w końcu otworzy. I tak przeleciałem po częstotliwościach, nic nie było, mówię, zostanę na razie tutaj, mówię, na cztery dwa pięć. Tam byłem również na pięćset trzydzieści pięć, tam gdzie wy stoicie, Antoni, ale cisza była, także wróciłem tutaj na cztery dwa i mówię, no zobaczymy, może, może coś tu się wydarzy, także no, a i słyszę, no i jest. Zobaczymy, jak to długo będzie. Proszę do ciebie.
Mam nadzieję, że dłuższy czas już się utrzymywała, bo z, z Anglii tutaj leciało wszystko bardzo ładnie. Proszę ja ciebie, ale jak długo potrwa, trudno odpo- odpowiedzieć. Tutaj słyszałem kolegę tego, który wywoływał, ale go w tej chwili nie mam. E, nie, nie, nie zapisałem i nie zapamiętałem jego wywołania, ale jeśli, jeśli ktoś tam chce znaleźć jakąś rozmowę, to na pewno przeszukuje i na pewno trafi na kogoś. Krzysiu, bardzo fajnie, że ciebie tutaj słychać, że tutaj często, często jesteś. No ja akurat tutaj w domu popadało, przyszedłem do domu, włączyłem radio i tak się mówię, postoję troszeczkę, posłucham, może akurat ktoś się tam zjawi. No z Anglii był e, B, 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 M, e, Bravo Mike pięćset dwanaście, proszę ja ciebie, ale to, to tylko chwileczkę z nim, bo tam miał rozmowę z kimś innym, tak to by wyglądało. Ale dobra, no nie wiem, no na pewno chcesz tam chwycić gdzieś rozmowę jeszcze inne. Proszę, Krzysiu.
No zobaczymy, zobaczymy, Antoni. Tak yy, nagrywam sobie tą łączność, no bo ci mówię, ja ci powiem teraz tak szczerze, tak jak teraz ty mi tu wychodzisz, to mi jeszcze nie wychodziłeś. Wtedy cośmy rozmawiali, ten, tą słynną pierwszego czerwca, to było ładnie, ale teraz normalnie do siódemki to tak pięknie idzie, że aż jestem w szoku. A już zacząłem tutaj narzekać na tą swoją antenę i tu rozmyślałem właśnie, bo ona jest <clears throat> bez przeciwwag, tak jak już kiedyś wspominałem, rozmyślałem tak właśnie tego Black Pirata, którego ty masz, jak, jeśli ja dobrze pamiętam, Black Pirata albo cokolwiek z przeciwwagami, bo sobie myślę tak, moja to jest ten dipol taki pionowy, jednak ona tak nie zbierze tej fali tutaj odbitej jak, jak właśnie taka pięć ósmych, czy cokolwiek z przeciwwagami. I tak mówię sobie, kurde, muszę zmienić. Ale teraz widzę, że to tak ładnie idzie, czyli to, to jednak od warunków zależy. Ale wiadomo, że jakby były przeciwwagi, to by pewnie jeszcze więcej zebrała w ten koszyk tego sygnału. Tak mi się wydaje, nie wiem. Nie jestem tak tutaj yy, długo w tym temacie, żebym, tak, tak mi się wydaje. Proszę Antoni, co ty o tym sądzisz?
Krzysiu, trudno mi jest coś na sto procent odpo- odpowiedzieć. Piotrek ma, rozumiesz, tą bezprzeciwak, to jest, no bezprzeciwak taką antenę. Uciekła mi nazwa jej. No nie wiem, czy, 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 ale on mieszka osobno, on mieszka całkowicie z dala, z dala, jak to się mówi, od ludzi, w, niedaleko lasu i proszę ja ciebie, to może, to może wtedy od, odbiór jest lepszy, ale gdzieś moim zdaniem przy zabudowach, przy tego to taka antena bez przeciwak, no nie wiem, czy, czy to, czy, trudno mi jest odpowiedzieć, bo takie anteny bez przeciwak nie miałem, a miałem wszystkie anteny z przeciwwagami, proszę ciebie. E, aluminiówki, aluminiówki wiem, że zbierają więcej, więcej szumów tego wszystkiego, jakiś tam trzask atmosferyczny, to, to się udziela o wiele więcej. Na tej, na, na tej proszę ciebie, e, rozumiesz, no, plastycznej, czy tej z włókna szklanego, no to troszeczkę, troszeczkę tego jest mniej. Tak to wygląda z mojej strony. Proszę, Krzysiu.
Zgadza się, zgadza się. Ja tylko dodam, że mam tą samą antenę co Piotr. On ma tego Serio Game Mastera, ja mam dokładnie ten sam model. No i tam Piotr tam mówi, że zadowolony z niej. No ja też tam nie mogę powiedzieć, że nie jestem zadowolony. Co prawda ja tu mieszkam podobnie jak Piotr, wiesz, jak tu w Norwegii, bo tutaj dom od domu to kurde trzysta metrów to przynajmniej. I tak samo i w moim przypadku jest. Ja tu mieszkam poza miastem prawie trzydzieści kilometrów i dosłownie mam ciszę, nie mam żadnych zakłóceń. Akurat mam takiego pecha, Antoni, że na tej częstotliwości, na której wy siedzicie, na dwadzieścia sześć pięćset trzydzieści pięć, tam mam taki pisk. I to tylko na tej częstotliwości, a już ostatnio miałem mówić, ale już nie śmiałem, bo mówię sobie, myślę tak, może tam któremuś z was nie pasuje, jeden wyżej lub jeden niżej, to mówię, nie będę tam właśnie, mówię, <clears throat> tutaj się wychylał. A jest taki pisk właśnie akurat na tej częstotliwości. Jak nagrywałem ten filmik właśnie, jak żeśmy wtedy rozmawiali, to taki pisk właśnie jak jest przy bardzo słabym, przy bardzo słabym sygnale, to to jest bardzo słyszalne i to przeszkadza. Ale nie wiem, może zapytam Antoni ciebie, jak tam u was na przykład by było, jakby tam jeden, jeden w dół czy jedną w górę, było, byłby to problem?
Sekundę, zaraz puszczę breka. Krzysiu, nie ma problemu, żadnego problemu nie ma. Wiem, jaki to, to jest pisk. Od tej trójki, jeśli pójdziesz dziesięć do góry, ale dziesięć, nie kanał, tylko dziesięć, proszę ciebie, czyli, czyli w dziurę, to jest ten pisk u nas również, ale proszę ciebie, jeśli pójdziemy na dół, znaczy do, przepraszam, jak ja to powiedziałem, znaczy na, na, do góry o dziesięć, czyli na czwarty kanał, no to proszę ja ciebie, tam, tam nie ma. W każdym bądź razie będę pamiętał, jak tutaj się zjawisz, to przechodzimy automatycznie na tam, tam gdzie tego pisku nie ma. A ty śmiało, jak coś zauważasz, to tutaj informuj nas, proszę ciebie. Przecież to jest wszystko do, do, do zrobienia, jak to się mówi. Ale tam ktoś brakuje. Jak jest brek, proszę breka.
Ponoć było coś tu modulacją w tej chwili jest dobrze?
Kolego, ja już ci mówię, o co chodzi, ja już teraz wiem, o co chodzi. Ty jesteś zbyt, poczekaj, ja musiałem się w prawo, ty jesteś odstrojony, ty masz odstrojone radyjko. Nie wiem, czy masz tam skalę, czy masz tam wyświetlacz częstotliwości. My w tej chwili jesteśmy na dwadzieścia sześć czterysta czterdzieści pięć. Ja musiałem podjechać, jesteś za wysoko, o tak powiem, za wysoko, bo musiałem się tutaj do ciebie dostroić w prawo i to dosyć mocno, czyli stoisz za wysoko. Musisz, pewnie jesteś, nie wiem, dziesięć herców do góry, masz taki guzik dziesięć herców, pewnie masz wciśnięty, weź go wyłącz, jeśli tak, proszę do ciebie.
Momencik, momencik, bo kurczę, nigdy tutaj nie było z tym radiem problemów i w tej chwili, kurczę, coś dziwnego się tu stało. Ja zobaczę jeszcze, ale z tego co widzę nie mam plus dziesięć.
No jesteś, jesteś dziesięć wyżej, jesteś dziesięć wyżej, także, yy, a słuchaj, powiedz mi tylko, jakie radyjko masz.
K P O pięć tysięcy D X.
No to jest taka sytuacja, jak tam masz, yy, poczekaj, jak ono tam ma, niech szybko skojarzę. Na samym dole po prawej stronie jest yy, pokrętło Clarifier i, i, i tutaj to drugie, tym cienkim, nie tym przy radiu, tylko tym cienkim spróbuj zjechać, yy, Boże kochany, w lewo bodajże.
Moment.
Krzysiu, powiedz, niech, niech po, pomoduluje trochę.
No kolego, tutaj nie wiem, czy słyszysz Antoniego z Runowa, ale Antoni ciebie chyba odbiera. Słuchaj, pomoduluj trochę i, i tam spróbuj pokręcić. To wtedy, wtedy będzie coś można cokolwiek na ten temat powiedzieć. W każdym razie na pewno byłeś przynajmniej dziesięć wyżej.
Według tak więc kurczę, no nie wiem, ja was idealnie słyszę.
Tak, ty nas słyszysz idealnie, ale ty musisz się do nas... Nie, nie, poczekaj, sorry. No to wtedy, no tak, ty nas idealnie słyszysz, to czyli ty masz w K P O, tam można zmieniać częstotliwość nadawania i częstotliwość odbioru, bo ja miałem C R E osiem dziewięćset, to jest dokładnie klon to samo i tam po prostu musiałbyś zmie- zmienić częstotliwość nadawania. Ja już teraz nie pamiętam, jak to się robi, ale wiem, że hmm, tym właśnie, tym, tym większym pokrętłem od strony radyjka, tym grubszym, trzeba wtedy tam to, to, to zrobić. Ale to my możemy się do ciebie dostroić, nie ma problemu. Nie wiem, czy Antoni mi odbiera, czy możesz się do Antoni, pewnie Antoni już się do ciebie dostroił. Może do Antoniego oddam, zapytam.
Jeśli przechodzisz, Krzysiu, to ja tutaj przejdę, bo ja, ja mam tutaj regulowaną, także ja mogę przechodzić bez problemu. Tylko niech kolega moduluje, proszę, Krzysiu.
Okej, słuchaj kolego, yy, tam zachodniopomorskie, weź ty troszeczkę pomoduluj tak dłuższy czas, żebyśmy my mogli się do ciebie dobrze dostroić. Dosłownie jakbyś mógł policzyć dwa razy, dwa razy do dziesięciu, to, to powinno to wystarczyć. Proszę do ciebie, kolego. Yy, nie zrozumiałem ciebie. Pomoduluj coś tam, odlicz dwa razy do dziesięciu i my się wtedy do ciebie dostroimy, a ty nic w radyjku nie kręć.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Odbieram osiemset sześćdziesiąt, czterysta czterdzieści pięć, osiemset sześćdziesiąt, ale nie wiem dokładnie, pomoduluję jeszcze raz, jak mnie odbierasz. Proszę.
No Antoni, za nisko jesteś, za nisko. Musisz jeszcze wyżej pójść, musisz wyżej pójść.
Jeden kilo dosłownie.
Kolegę teraz słyszę idealnie, Antoni, idealnie słyszę kolegę, a, a właśnie ty jesteś za nisko, musisz wyżej się podkręcić.